O ku... Nie no, dzisiaj C S odda jak pojebany. Nie no, kurwa, panie Janie. Halo, T-Mobile. Widzi kolano, on to zdefuje.
А, понял, ладно, нормально.
Zdefował. Teraz jest dzień bez słowa na K, jest godzina dziewiętnasta dziewięć. Nie wiem, jak flow to nie wchodzi.
Кто хочет флешку, да, что ли?
O, popsuta gra, popsuta gra.
Или
Kurwa, ale podskocz może i łopie, żeby to działało. No i pod...
Шорт дали.
No i kurwa podniósł na K.
Дает мне голову, блядь.
Двое, двое только есть.
One more. Stanąłem jednemu na głowie, żeby nie mógł we mnie strzelać. I zabiłem jego kolegę, a moi się wyrąbali po takim moim entry. Dajcie spokój. O ku... Thank you. City. Kurwa. O. Ja mam raka.
Давайте холдить.
E, tu down tunnel. Widzisz? Jeden.
Кар.
Блядь.
Przez to, że leżałem, go nie zabiłem. Help me, kurwa.
One more, one more low.
A, wallhack.
You can wait for it.
Kurwa. Kurwa. Nie no. Nie no.
Solo, блядь.
No. Anarchy One.
One B side.
A, o! Umiejętności. Nie wiem skąd nawet.
One B side.
Как это? Лучше все лучше.
Uh, Ivik, side.
Ja nic nie wiem. Wiecie nie. Co ja, co ja. Płacone to proszę się nie odzywać.
Ej, ma dziewięć H P.
Boostnij mnie, boostnij mnie, tu, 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 nie tu, tu przy ścianie! Dokładnie. Przepraszam. Kurwa, ale flesze. Dobrze. O, jeszcze jeden jest. Dobrze.
Jeszcze jeden? Ku... Na minimapy się spojrzałem!
Nie wiem, bo tak nie masz obrażenia do tamten.
Panowie jesteście...
Dobrze, Kuba.
Nie wiem, jak ja go trafiłem, ale udało się.
Ale nie w swojego.
Nie!
Jezu.
Mm, w tym, w pałacach nic nie ma. O patrz, był jednak frajer. Uuu, e, dwóch na tym, na rampie. Proszę!
Ja pierdolę.
Dobra, Tomb Raider, pięknie, wyśmienicie, wyśmienicie. I ty, jest na bazie. Dobrze, osrany, osrany, jest na szorcie jeden. I w kuchni, shorty kuchnia, shorty ku...
Pałacy, no.
O, P dziewięćdziesiąt mi zostawili, nie wiedzą jak... Cicho, bo ja muszę na słuch grać. No pier... Nie no, panowie. Info. W łydkę dostał, w łydkę dostał. Let's fucking go! Skracają nam, bardzo ładnie. O Jezus, jest na standardzie. Jeszcze jeden.
Kanapka.
Panowie. Jest. Leży ławka, leży ławka. Pięknie. Pięknie.
Kuchnia, kuchnia,
Oddychaj, oddychaj, oddychaj. Pięknie! To jest mój zawodnik. To jest mój zawodnik. Pięknie. Leż.
Ej, B P M, y, comeback, comeback. Maciuś, wracaj.
Dobra, S asysta. Dobra, dzięki za gierkę. Żegnam panowie. Słodziaki, dziękuję wszystkim za obecność na streamie. Zapraszam na kanał na YouTubie. Taki bardzo fajny kanał na YouTubie. Fajny, no bo mój kanał na YouTubie. Pyk. Zapraszam na kanał na YouTubie. Dziękuję, dobranoc. Pyk.